Nazywam się Patrycja Musiał, z branżą nieruchomości jestem już związana 10 lat, a od 3 współpracuję razem z assethome.pl. Właśnie wystartowaliśmy z najnowszą inwestycją w Kołobrzegu. Jest to Harmony Resort. Inwestycja będzie położona w nowoczesnej dzielnicy, około 150 metrów od plaży. W sprzedaży będą dostępne dwa skrzydła budynku, apartamentowiec oraz kondo hotel. Jeśli chodzi o apartamenty, będą tam dostępne dwa rodzaje lokali. Jedne o powierzchni 39 metrów i o powierzchni 75 metrów kwadratowych. Klienci mają możliwość zakupu lokalu na własne potrzeby lub na wynajem. A każdy z właścicieli takiego apartamentu będzie miał możliwość podpisania umowy ze sprawdzonym operatorem. Dla właścicieli apartamentów czeka szereg udogodnień: baseny zewnętrzne i wewnętrzne, strefy dla dzieci, sala fitness. Na terenie inwestycji będzie również lobby i recepcja oraz restauracja à la carte. Szczególną uwagę przykuwają apartamenty dwupoziomowe znajdujące się na czwartym piętrze. Są to apartamenty z dostępem do tarasu na dachu, gdzie mamy możliwość zamontowania również jacuzzi. Te apartamenty są również z widokiem na morze. Zachęcam do zapoznania się z ofertą.